Cześć, cześć, cześć. Ja jestem Marcin i pokażę wam dzisiaj coś. A to jest Antek.
Cześć, ale ja chcę cię kamerować, bo wyglądasz bez sensu, jak tak.
Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie na to, widzicie?
6000 pucharków.
Tak.
Byliśmy razem końcówkę. Jak coś, to sorry, że ja jestem tak, bo właśnie wróciliśmy z basenu.
Ja mam mokre gacie jeszcze. I jak już mówię, Antek na swoim odcinku mówił, że do wygrania jest jakaś karta z takiej...
Karta z Pokémon Sun and Moon. Widzę, że było 7 wyświetleń. Więc gratulacje dla jakiegoś, ale nikt chyba nie pisał w komentarzach nic. Także wiecie, dalej ja wam włazić na odcinek koniecznie, bo będzie do wygrania taka może paczuszka jeszcze w jakiejś tych.
Włazić na odcinek.
Bardzo fajne.
Jasne.
Może karty Google jeszcze, ale to może już potem.
Fabian i Alan. Może zagramy jeszcze z Fabianem i Alanem.
Także
Ja sobie zmienię. To ja może zmienię na Spike'a. Albo nie zmienię na kogoś.
dobra, to jest... Jak coś, nie, jeżeli jeszcze nie oglądacie Huśtawka Challenge, to bardzo warto, bo ten odcinek jest tutaj nawet tam był robiony odcinek Huśtawka Challenge.
Dobra, nie, nie.
Chyba my będziemy na razie, to był taki króciutki odcinek. Chyba będziemy dziękować na cześć, no nie?
Chciałbym jeszcze wam pokazać jeden gameplay. Więc patrzcie. Będę grał Frankiem. No patrz, nagrywa się?
Tak.
Dobra. Może na kanale Antka wrzuci się jakaś piosenka, może nawet dwie. Możecie oczekiwać rap o Shelly, a druga to już będzie coś zupełnie innego.
To już będzie niespodzianka, jeżeli chcecie to wbijcie 2000 łapek. No nie, no 5, 4, 10 łapek będzie bardzo fajnie.
Niekoniecznie.
10 wyświetleń będzie też miło. Ma być 10 wyświetleń co najmniej, wbija niespodzianka.
Na kanał.
Także na kanał.
Kurde.
No i teraz widzicie, zostałem otoczony. Jestem otoczony. Nie!
No i porażka. Dobra,
Czekajcie! Może będzie jeszcze...
my dziękujemy za odcineczek chyba.
Jeszcze nie, ja chcę jeszcze zagrać jedną gierkę.
Ale ja nie chcę tego trzymać już. Nie mogę.
Trzymaj, 2 minuty. Ja ci jakoś kameruję i nie narzekam.
Ale ty masz cięższy tablet.
Nie to! Zostaw mnie! No to ty byś chciał zagrać.
Nie, nie chcę, nie chcę. Dobra, no to...
Pa.